W momencie, kiedy pojawia się ten maluszek w domu, nowy członek rodziny, niestety bardzo często jest tak, że tata trafia na drugi plan w rodzinie i jest troszkę zepchnięty, co stanowi duży problem i dla taty, i tak naprawdę dla samej mamy. I trzeba sobie uświadomić, że tata i mama jest takim samym rodzicem, na tych samych zasadach i z tymi samymi obowiązkami i przywilejami co mama. Nie ma lepszego, gorszego rodzica, nie ma ważniejszego lub mniej ważnego rodzica. Jesteście na tym samym pułapie i to sobie warto uświadomić i też wdrażać tego ojca. Jest jemu dużo trudniej wejść w rolę rodzica niż mamom, bo to my 9 miesięcy nosiłyśmy malucha pod sercem, to my 9 miesięcy borykałyśmy się z różnymi problemami zdrowotnymi, nie wiem, zgaga, mdłości, wielki brzuch, który trzeba było ze sobą nosić. Dla taty ta ciąża jest taką troszkę abstrakcją. No niby wie, że rośniemy, niby można dotknąć, coś tam dziecko kopnie, ale dla niego jest naprawdę to dużo trudniejsze wczuć się w tą rolę i wejść w tą rolę niż dla mam.